Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Na naszym kanale zawsze znajdą Państwo aktualne oferty Państwa ulubionych sklepów i zawsze najświeższe oferty oraz promocje. A miłośnicy ofert oraz promocji zawsze znajdą oraz wybiorą coś dla siebie. Tak więc zachęcam Państwa do przeglądnięcia aktualnej oferty, bo i tym razem można coś dla siebie upolować. A to oczywiście z tego względu, że również znajdziemy szeroki wybór produktów oraz zaskakujących przystępnych cen w aktualnej ofercie. Lidl z pewnością kusi Państwa swoją promocją i również dobrą jakością na produkty, które oferuje. Również z pewnością przydatna będzie nam aplikacja Lidl Plus, dzięki której nasze zakupy z pewnością okażą się jeszcze tańsze. Również i w tej ofercie kupimy wiele produktów oraz znanych marek w okazjonalnych cenach i to nieraz tańszych o kilkadziesiąt procent. Tak więc warto i tym razem coś upolować. To, co lubimy najbardziej w tej ofercie i kupimy te produkty, które z pewnością będą nam potrzebne. Tak więc przeglądając tą ofertę możemy wybrać te produkty, które są nam potrzebne i oczywiście w samym sklepie Lidl zrobić je szybciej oraz sprawniej. A w dodatku na tych produktach całkiem sporo zaoszczędzić, czego oczywiście Państwu życzę. Oczywiście w ofertach oraz promocjach, a także przeglądnięcia tych aktualnych ofert z pewnością może Państwu pomóc nasz kanał Gazetki Sklepowe, gdzie codziennie czekają na Państwa aktualne, świeże promocje. I aby Państwu nie umkła żadna z nich, to zachęcam do subskrypcji naszego kanału, kliknięcia w dzwoneczek, a także będzie mi miło, jeśli pod filmem pojawią się łapki w górę, za co już teraz wielkie dzięki. Pozdrawiam oraz do usłyszenia w następnej ofercie.